Jak w Canonie R sześć Mark dwa uruchomić redukcję migotania, czyli tak zwany AntyFlicker? Przechodzimy do menu. To jest trzecia zakładka w menu fotografowania i tutaj ona jest nieaktywna. Dlaczego tak jest? Jest to spowodowane tym, że mamy włączoną typ migawki na elektroniczną, ponieważ to działa tylko w przypadku migawki mechanicznej, czyli jeśli wrócimy tutaj do tego menu, w tym momencie mamy możliwość aktywowania. I co ta funkcja robi? Powoduje, że jeśli fotografujemy w trybie manualnym i widzimy, że nasze zdjęcia troszkę się różnią jasnością, to znaczy, że L E D y, które są w danym miejscu, powodują migotanie i dla oka jest to niewidoczne, ale aparat przy niektórych czasach jest w stanie to wychwycić. Wtedy aparat może troszkę wolniej reagować, ale każde zdjęcie będzie tak samo naświetlone, więc nie będzie tutaj różnicy w jasności. Jeśli chcemy złapać, żeby wszystkie zdjęcia były idealne, nawet w trybie manualnym, no to to jest najlepsza opcja. Jeśli zależy nam jednak na szybkości aparatu, no to wtedy polecam jednak ją wyłączyć. Wtedy uzyskujemy pełną prędkość, ale niestety może się zdarzyć, że co któreś zdjęcie będzie troszkę ciemniejsze lub jaśniejsze. Po więcej tego typu porad zapraszam do obserwowania.